Dzień dobry wszystkim, yy, witam Was serdecznie, kolejny vlog. I jak widzicie, ja w trasie, wściekle rano wstałem, jeszcze ciemno, jak widzieliście, było. Yy, piąta trzydzieści bodajże wystartowałem. A gdzie jadę? Yy, jak widzieliście, minęliśmy bramki na autostradzie, na czwórce. Były to bramki już w Katowicach. Yy, jedę do Kędzierzyna Koźle, do firmy A C K Benimar ponownie, bo tam będziemy dzisiaj parę rzeczy robili. Co mamy do zrobienia, to może powiem Wam później, już tam na miejscu. Natomiast powiem Wam, no A cztery standardowo, jak to, jak to każdy, kto tędy jeździ, wie, remonty za remontami. Teraz też widzicie jakiś kolejny odcinek remontowany, to znaczy no tu akurat jakiś jest fragment, gdzie faktycznie jest nawierzchnia asfaltu zerwana i ten pas lewy jest, jest jakby faktycznie w remoncie, ale wcześniej były takie trzy miejsca, gdzie no stoją te y, słupki, nazwijmy to, zwężenia są, ograniczenia prędkości, ale tam się nic nie dzieje. I tak od kiedy pamiętam A czwórką jeżdżę ileś tam lat wstecz patrząc, od kiedy właściwie ona powstała, to wiecznie te remonty są, także remont za remontami. Ja taki trochę dzisiaj, powiem Wam, lekko nosowy, bo yy, nosowo mówię, bo troszkę jakaś infekcja mnie złapała, lekko zakatarzony jestem, także no tak słabo to wychodzi, no ale vloga wam chcę nagrać z tego kolejnego pobytu w A C K Benimar, także jedziemy, zostało nam jeszcze jakieś czterdzieści osiem minut, także myślę, że na miejscu już tam z wami się ponownie połączę i powiem wam, co będziemy robili dzisiaj i oczywiście efekt końcowy pokażę, jak to wyszło na końcu. Także zostańcie z nami.
To change, but sometimes even love will fade, right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same, just a little play pretend, right? But baby, we're changing, we can't really help it. We might just enjoy.
A ja chciałbym jeszcze jedną rzecz sprostować, słuchajcie, bo oczywiście firma A C K Benimar mieści się w miejscowości Kędzierzyn-Koźle, ale odmienia się z czy do Kędzierzyna-Koźla. Ja oczywiście błędnie Wam mówiłem do tej pory i we vlogu, gdzie testuję stację ładowania Yeti, mówię, że użyczyła nam tego firma A C K z Kędzierzyn-Koźle, a oczywiście mówi się poprawnie Kędzierz-, z Kędzierzyna-Koźla. Z Kędzierzyn, z Kędzierzyna Koźla, tak. Także mm, tutaj nawet jeden widz mnie poprawiał wtedy, pamiętam, pod tamtym filmem. Także, także oczywiście, no, przepraszam wszystkich, że no, przekręcam tą nazwę, ale jakoś tak nie wiem. Yy, jakoś tak mi się naturalnie wydawało, że mówi się z Kędzierzyna Koźle, natomiast nie, oczywiście mówi się z Kędzierzyna Koźla. Także będę starał się teraz poprawnie mówić, już nie popełniać takich błędów, bo wiem, że niektórych to może razić i, i się nie podobać. Także jedziemy do A C K Benimar w miejscowości Kędzierzyn-Koźle. I jesteśmy w Kędzierzynie. Powoli
Skręć w lewo.
dojeżdżamy już do A C K Benimar Polska. Zaraz tam będziemy. Mamy Orlena po lewej stronie. Zobaczymy, po ile paliwo na stacji Orlen tutaj w Kędzierzynie. No pięć dziewięć dziewięć, czyli tak podobnie jak w Krakowie. Także sobie zatankuję, jak będziemy wyjeżdżali, bo mam tak w tej chwili, jak widzicie, naokoło niecałe sto pięćdziesiąt kilometrów. Także trzeba będzie zatankować, wyjeżdżając z Kędzierzyna. I dotarłem, moi drodzy. Zobaczcie, przed nami już parking firmy A C K. Spojrzenie w lewo, czy gdzieś tam nie zawadzimy. I jesteśmy ponownie na dziedzińcu, podwórku tutaj w A C K. Dobra, słuchajcie, ja się trochę ogarnę tutaj. Czekamy na Rafała, bo jestem z nim umówiony standardowo. Dobra, i co my tu dzisiaj będziemy robili? Przede wszystkim yy, robimy próbę szczelności, bo jak wiecie, żeby utrzymać gwarancję na zabudowę, yy, tam na siedem dziesięć lat różnie mają firmy, żeby mieć gwarancję, to trzeba co rok robić próbę szczelności. Dodatkowo, słuchajcie, yy, zmieniałem materac w ramach gwarancji, bo już wam pokażę, ten nasz materac tutaj w sypialni. O, tutaj ten jego, bo on tak widzicie się składa. Ja go teraz rozłożę. Pociągnę go, słuchajcie, rozłożę. I zobaczcie, Cały, cały tu się popruł, zobaczcie. Widzicie? Tu na łączeniach jest cały popruty. O, proszę bardzo. Całe poprute. Także jak widzicie, cały jest zniszczony, popruty, ale na szczęście w ramach gwarancji jest możliwość wymiany, także wymieniamy materac. No i co najważniejsze, zakładamy, słuchajcie, przetwornicę. Ale jaką przetwornicę, to Wam powiem może później szczegóły, jakie firmy, jakie parametry, ale zakładamy przetwornicę na stałe. Do tej pory, moi drodzy, korzystałem z takiej przetwornicy, czyli podpinałem do gniazdka y, samochodowego dwanaście woltów. No i mieliśmy na czas podróży, czy tam gdzieś na postoju dwieście dwadzieścia. Natomiast to jest pięćset, pięćset watów, także to jest taka malutka i się okazuje, że kupiłem y, niepełny sinus, także to nie jest taka, taka, można powiedzieć, idealna do tego, żeby zasilać urządzenia. Natomiast położę ją. Natomiast teraz zakładamy z tego, co, z tego co pamiętam, dwa tysiące na cztery przetwornicę, która będzie na stałe zamontowana, ale od przetwornicy powiem Wam później może więcej szczegółów. Także ja już po spotkaniu z Rafałem yy, zabrał yy, kampera na warsztat. Ustalone wszystko, co robimy, także yy, za chwilę Wam pokażę, jaką przetwornicę zakładamy, jakiej firmy, w jakich parametrach. No i tak, moi drodzy, yy, co jest bardzo ważne w kamperze? Wiadomo, mieć pełny zbiornik wody, mieć gaz, ale również bardzo ważnym, słuchajcie, jest prąd. I dlatego dzisiaj yy, zdecydowaliśmy się, zakładamy tutaj w serwisie przetwornicę firmy renogy. My wybraliśmy ten model dwa tysiące watów. Słuchajcie, czym się charakteryzuje ten model? Do takich głównych zalet tego urządzenia jest to, że jest to stabilne napięcie wyjściowe przy pełnym obciążeniu, także chroni podłączone urządzenia i zapewnia im maksymalną wydajność. Także to jest jeden z ważnych elementów i ważnych zalet. Kompatybilna jest z wieloma bateriami. Co ważne w tych, w tych urządzeniach wyjście to jest czysta fala sinusoidalna, zapewnia nam płynne i stabilne podłączenie różnych urządzeń.
Urządzenie ma zabezpieczenia przed przegrzaniem, przed przepięciami, także jest w pełni bezpieczne w użytkowaniu. Cicha praca wentylatora to jest również wpływa bardzo korzystnie na, na plusy tego urządzenia. Wytrzymała konstrukcja aluminiowa. W zestawie do tego urządzenia taki pilot z trzymetrowym kablem, także możemy, możemy to urządzenie, słuchajcie, zamontować w różnych miejscach w kamperze i mieć gdzieś wyprowadzonego pilota, także dostępu do samego, samego urządzenia nie musimy, aczkolwiek, tak jak widzicie, tutaj są wyjścia dwa gniazdka dwieście dwadzieścia, ale w zupełności są niepotrzebne, bo podłącze-, po podłączeniu tego urządzenia będziemy mieli dwieście dwadzieścia we wszystkich gniazdkach w kamperze, które mamy. Także czy będziemy stali na dziko, czy będziemy stali gdzieś podłączeni do prądu, dwieście dwadzieścia będzie w gniazdkach. Dobra, słuchajcie, to tyle o tym urządzeniu. Dodatkowo jeszcze widzicie, są opcje jeszcze trzy tysiące watów i tysiąc. Yy, przypomnę, nasze urządzenie ma dwa tysiące watów yy, ciągłej pracy, chwilowej cztery tysiące, także szczytowa praca, możliwość pracy cztery tysiące. I wymiary tego urządzenia, słuchajcie, ono jest długie na około czterdzieści cztery centymetry, szerokości jest dwadzieścia dwa, natomiast wysokości jest niecałe dziesięć, bo tam jest dziewięć przecinek dwa centymetra. Waga tego urządzenia niecałe pięć kilo, dokładnie cztery przecinek osiem. No, y, jedynym takim problemem, nie problemem w zamontowaniu tego, że jest to dosyć duże urządzenie i no i gdzieś trzeba go w kamperze zamocować, a wiadomo, yy, zamocować, zamontować, a wiadomo jak to z tym dostępnością miejsc yy, w kamperach jest różnie. Także, ale myślę, że Rafał ekipa sobie z tym bardzo dobrze poradzi. Zresztą zobaczymy na końcu, Wam pokażę e, efekt końcowy. Także. Ale słuchajcie, ja sobie przypomniałem, że y, jeszcze miałem tu zakupić jedną rzecz, bo jakiś czas temu, pamiętam, na jesień kupiliśmy tutaj, w, jak byliśmy właśnie w firmie A C K Benimar, nie pamiętam, jakie to było okoliczności, jakoś koło listopada, kupiliśmy krzesła, cztery krzesła Brunnera i do tych krzeseł jest możliwość dokupienia takich przedłużeń na nogi, zrobienie z tego leżaka. Idę teraz do sklepu A C K, zobaczymy, czy są, bo wiem, że poprzednio ich nie było, potem były dostępne, nie kupiłem internetowo i zobaczymy teraz, czy są. Jak są, to pewnie kupię jedno czy dwa, bo one stosunkowo nie są bardzo drogie, a myślę, że na kempingu fajna rzecz, bo, bo to, mówię, opcja zrobienia sobie z krzesełka leżaka. Także idę do sklepu, zobaczymy, czy są aktualnie na stanie. No i moi drodzy, okazało się, że jest. Było ostatnie, także widzicie, mam podnóżek. Pokażę Wam może na ilustracji, jak to wygląda, mniej więcej o co to chodzi. O, to jest takie przedłużenie leżaka, znaczy leżaka, przedłużenie, słuchajcie, yy, krzesła i dzięki temu yy, możemy sobie zrobić leżak. Tutaj z tyłu yy, w krześle wygląda się takie dwie śruby.
Wkręcamy takie kołeczki, które są zafoliowane i następnie tymi zaczepami, słuchajcie, o, takie zaczepy tutaj są, ja to może troszkę rozłożę. Tak to jest, słuchajcie, rozłożone i tymi zaczepami zaczepiamy o krzesełko yy, i mamy takie przedłużenie podnóżek i robi się leżak. No i moi drodzy, jestem na warsztacie, pokażę Wam jak to wygląda. To jest demontowany fotel przedni. Widzicie akumulator. Takiego A G M a mamy, nawet nie wiedziałem, co mamy. I tu, słuchajcie, całe nasze serce jest energoblok i y, boiler trumy. O, widzimy, tutaj jest pilocik od y, naszego, naszej przetwornicy. I tu, słuchajcie, zamontowana już przetwornica, jak widzicie. Tu się zmieściła, ale trzeba było trochę poprzesuwać pewnych rzeczy. Tutaj pan mi mówił, że było tutaj trochę zabawy z przepinaniem, przesuwaniem. O, tu całe serce nasze energetyczne i tu ładowarki. A przy okazji przypomniałem sobie, że kiedyś rozwaliło mi się to, to złącze, słuchajcie. I prosiłem pana, że mi to fachowo zarobił, bo no nie, ja to tak zrobiłem. Tak pozaciskałem potem. Także widzicie, pracę w R O M. Tak to wygląda, nie będę tu przeszkadzał panom na warsztacie, lecę dalej tam do salonu. No właśnie, wróciłem z warsztatu. To jak widzieliście, tam na razie wszystko jest w trakcie jeszcze roboty. Natomiast z tego, co tak pan mi wytłumaczył z tą przetwornicą, ona będzie podłączona priorytetowo, w sensie, jeżeli chodzi o prąd. Ona będzie podłączona do akumulatora tego bazowego, który widzieliście, tego pokładowego. On jest ładowany na trzy sposoby. Z solarów, ładowany jest podczas jazdy autem prądnicą samochodową, jak również trzecie ładowanie to jest po podpięciu dwieście dwadzieścia ładuje ten akumulator. I się okazało, że ładowarka ta dwieście dwadzieścia w moim samochodzie, w moim kamperze, nie była ustawiona na A G M a, była ustawiona na akumulator kwasowy, więc nigdy nie ładowała tego akumulatora tak jak do pełnej pojemności tego A G M a. I dopiero on przełączył tam jakimś przełącznikiem na tej ładowarce, bo fabrycznie zawsze są na kwasowy, a wsadzony jest A G M. I teraz mówi, że będzie ładowało do czternastu ileś tam volta, ładowało chyba do trzynastu, trzynastu, już teraz nie pamiętam. Nie jestem elektrykiem, nie znam się, natomiast już fajna rzecz, że zostało to usprawnione, także będzie nam ładowało do maksa ten akumulator. Ponadto ładowarka, ta, ta przetwornica jest tak zamontowana, że w momencie zatrzymania się gdzieś na parkingu, włączenia przetwornicy, dwieście dwadzieścia mamy we wszystkich gniazdkach, które mamy dwieście dwadzieścia. Natomiast po przepięciu, po podłączeniu zewnętrznego napięcia dwieście dwadzieścia, czyli prądu gdzieś zewnętrznego, automatycznie przełącza się na tamten prąd. Przetwornicy nie trzeba wyłączać, ale ona wtedy już nie, nie podaje prądu na, na gniazdka. Dodatkowo, żeby ją nie obciążać, wypięta jest lodówka, nie będzie lodówka ładowana z tego yy, przetwornicy dwieście dwadzieścia, bo to nie ma sensu, ona na, gdzieś na postoju chodzi na gazie, bo automatycznie przełącza gaz, prąd dwieście dwadzieścia lub prądnica samochodowa, więc ta przetwornica nie będzie ładowała lodówki, żeby bez sensu jej nie obciążać. Ona będzie chodziła sobie na gazie gdzieś tam, gdzie my stali na dziko, na przykład na parkingu, natomiast przetwornica ładuje nam gniazdka dwieście dwadzieścia. No, jak widzicie, w kamperze, także kamper zrobiony, zaraz wyjeżdżamy. Próba szczelności zrobiona jest, wszystko ok. Książkę wpisane, także tutaj mamy tą sprawę załatwioną. Jeżeli chodzi o materac, mamy tu, widzę na razie, widzicie, złożony jest na tym starym. Bartek mówił, że mogę sobie ten stary zabrać tam do czegoś, nie wiem. W sumie do niczego mi nie jest potrzebny, ale na spokojnie go sobie ten rozpakuję, ten z folii, yy, założę za ten stary. No i słuchajcie, no i też przetwornica założona, jak wam mówiłem, jest tutaj pod tym siedziskiem. Tu mamy z przodu, już wam pokażę, wyłącznik. I słuchajcie, teraz mamy tak. Yy, tutaj mamy przetwornicę. Ja ją na razie wyłączę, bo była włączona. Mamy, słuchajcie, włączone do gniazdka. Mamy włączone do gniazdka yy, przedłużacz. I ja teraz włączę, włączę przetwornicę. O, włączyła się. I popatrzcie, prąd w gniazdku dwieście dwadzieścia jest. Także super, na postoju, stojąc bez podpięcia do dwieście dwadzieścia mamy swój prąd, czy w czasie jazdy, czy na postoju. Dobra, słuchajcie, ja się zbieram, bo mamy już godzinę wpół do trzeciej, także zbieram się do domu. Także jak widzicie, ja już na autostradzie. Eee, słuchajcie, takie krótkie podsumowanie. Eee, kolejny pobyt, czy wizyta w A C K Benimar eee, zakończona sukcesem. Jak, mm, powiem tak, po raz kolejny wracam zadowolony z poziomu wykonanych usług, zakresu usług. I jeszcze raz chciałbym bardzo pozdrowić i podziękować panu Jackowi, wiadomo, szefowi całej firmy, jak również Rafałowi, Bartkowi, którzy się przyczynili do tego, że no, wracamy dzisiaj bogatsi o nowy sprzęt, nowy jakby upgrade naszego kampera. Teraz na dziko sobie stajemy i mamy prąd pod dostatkiem. Ja z tego miejsca będę kończył tego vloga. Jeżeli Wam się podobał ten krótki vlog z pobytu w A C K, taki trochę techniczny, dajcie łapkę w górę, w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, także pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć, trzymajcie się, a ja lecę do domu. No i już od ponad pół godziny taki korek jest i słuchajcie, zaraz taka sytuacja. Straż pożarna chce przejechać i jest problem, bo nie mieści się. Jak widzicie, roboty drogowe na A cztery są w kółko, są dwa pasy. O, teraz dopiero przejechali. Są dwa pasy i nawet nie ma jak zrobić korytarzu życia, także takie realia. Także A cztery w wiecznych remontach, nawet nie ma jak się usunąć.